Witajcie moi drodzy w kolejnym, długo wyczekiwanym Wraplife'ie. W dzisiejszym materiale dużo klejenia, bardzo fajna fura, bardzo fajna folia, kanapka z trzech folii o grubości około 190 mikronów i taka dosyć niemiła sytuacja po odbiorze auta. Ale zanim zaczniemy odcinek, mam dla Was jedną informację. Jeżeli jesteście zainteresowani szkoleniami z oklejania pojazdów, przyciemniania szyb, montażu bezbarwnych folii ochronnych PPF i montażu kolorowych folii PPF, a nie jesteście w stanie do nas przyjechać do Wrocławia, to mam dla Was dobrą wiadomość. Właśnie ruszyła sprzedaż szkoleń online, mega pakietu 7 szkoleń online'owych właśnie z tej tematyki. Link do zakupu zostawiam Wam w opisie, spieszcie się, bo akcja niedługo się kończy, a uwaga, można zaoszczędzić ponad 14 tysięcy złotych. Oczywiście do każdego mega pakietu szkoleń online dorzucamy mega boxa wypełnionego narzędziami wrappingowymi zupełnie gratis. Box jest o wartości ponad 500 złotych i mega pakiet, zaznaczę, że możecie wziąć też na dogodne dla Was raty.
Yeah. Look, back and I'm better than ever. I think I got a vendetta. Oh, now they call me, I seen them. All of those ties getting severed. I told them all I can let up. They get not tired of me never. Give me a shot and I, oof. I swear I shoot like Berettas. Yeah. They getting nervous, I seen it. What I seen, you wouldn't believe it. They say they want it, I need it. Damn. I'm going dumb like I dropped out of class. Get in my lane and I'm going right past. I turn it up, watch me go to the max. You ain't in first and you notice you last. I thought I told them I'm coming right back. I got a flows like it came from the tap and I came from my city that's right on my back. Oof. Back and I'm better than ever. I think I got a vendetta. Oh, now they call me, I seen them. All of those ties getting severed. I told them all I can let up. They get not tired of me never. Give me a shot and I, oof. I swear I shoot like Berettas. Back and I'm better than ever. I think I got a vendetta. Oh, now they call me, I seen them. All of those ties getting severed. I told them all I can let up. They get not tired of me never. Give me a shot and I, oof. I swear I shoot like Berettas. That's how I shoot. Lately I'm driven like I'm on the road. They in my lane, dog, I told them to move. Now that I'm popping, got too much to lose. Look at the numbers, got nothing to prove. I'm in the city, just me and my crew.
Bo ten napis nie jest gdzieś tu, gdzie jest za lusterko?
X musi przejść przez ten. I'm coming back.
Lusterko?
On nie, mniej więcej gdzieś pod lusterkiem trochę.
One time for the hometown, I got love for it, that's real. Yeah. Two times for the haters, man, cause I notice how this shit feel. Three times for my family, dog, cause this shit done paid our bills. And I get four times my net worth from a year ago with no deals. Did it all by myself, I don't need nothing. Dropped 100 songs, I'ma keep coming. Remember times they wouldn't reply, now they all hit me like they need something. Labels hit me, now they see something, but I told them all, you ain't seen nothing. I've been putting all the work in, if you ain't song with me, you ain't reap nothing. How it is, I don't make the calls. Gas it up, shit about to blow, make a million. I got a million flows, I'm a million shit with a million goals. Time ticking, I hear it, dog. I don't say it, but I seen it all. Seen the post and I seen the hate, so when it hit me now, I ignore the calls. No time for it, just being honest. Way back, I said I got it. Same guy, Same shit, nothing changed. Set the pockets, money came, I got the profits. Bet it all, put it on us. In the past, I said I'm next, but I'm here now. I was being modest. One time for the hometown, I got love for it, that's real. Yeah. Two times for the haters, man, cause I noticed how this shit feel. Three times for my family, dog, cause this shit done paid our bills. And I get four times my net worth from a year ago with no deal. One time for the hometown, I got love for it, that's real. Yeah. Two times for the haters, man, cause I noticed how this shit feel. Three times for my family, dog, cause this shit done paid our bills. And I get four times my net worth from a year ago with no deals.
Dobra. Kurwa to. Spociłem się jak dzik. <laughs> Nie dość, że byłem na siłowni dzisiaj, to jeszcze tutaj chyba druga siłownia. <laughs> Ta folia to jest taki karton. No jest gruba jak PPF-ka, nie? <laughs> A dodatkowo jest jeszcze metalizowana. Bo to jest folia odblaskowa. Więc jeszcze jest grubsza, sztywniejsza. Coś jest grzałem. Przerwa.
Idziemy do środka zobaczyć, kurde, nie ma co się czaić nawet. Zobaczymy gotowy projekt. Dzień dobry.
Od M3.
O, jest no.
<laughs>
Ale gotowa jest? 100%? Bo tam coś nie mogliście sobie poradzić, słyszałem.
100%. Ta, sam sobie nie mogłeś poradzić.
<laughs> Nie?
Nie mogliśmy sobie poradzić z dekorami, których nie przywiozłeś.
Dobra.
<laughs> Bo ich nie zamontowaliśmy, bo ich nie było.
A ja nie dostarczyłem, bo to nie ja jestem kurierem właśnie i to jest problem. Jakbym był kurierem, to bym dostarczył bez problemu.
Ani felk nie było, ani dekorów.
Będzie następnym razem, nie?
Ale i tak wygląda słodko.
Nie wszystko może być idealnie, tak?
No to teraz musisz szukać auta, bo ja nie wiem, gdzie jest.
Ja wiem, gdzie jest, kurwa, na hali, bo ja już widziałem ten z dworu, nie?
Gdzie jest? Tak? No dobra. To jest to? To jest to. No to chodź.
Ja już widziałem i nie przykryliście płachtą, nie?
Wybieraj sobie, które chcesz.
Ty, wszystkie w macie w sumie czarne.
To.
Rower.
Szkoleniowe auta?
Wy macie jeszcze kilka H pewnie.
Nie.
Tak, kurde, na dworze jest.
No nie ma, dobra. Powiem Ci tak.
Co?
Dostałem bardzo dobrą ofertę z Prime'u, ale powiedzieli, że muszę oddać twoją M3 im. <laughs> Także M3 poszła, ale zrobiliśmy z tego dobre pieniądze.
Jak? Prime, tak.
Podzielę się z tobą.
Ale
Już mam hajs na koncie, już jest auto u nich. No był Prime teraz, nie? W sobotę, więc no to już ktoś nim jeździ, nie?
no był Prime, no.
<laughs> Ale reklamują ciebie, okleina jest.
Ciekawe. Ale kto? Ale kto?
No, włodarze.
Od razu ładuję tych włodarzy, nie? Ale tylko spotkam Tomka bez rąka, to...
<laughs> Dobra, chodź, chodź, nie będę cię trzymał w niepewności. No i co?
Powiem ci, jakbym nową furę odbierał się czuję. W sumie. Każdy ma takie uczucie zawsze?
No trochę tak będzie.
Projekt?
No nie każde oddanie robimy, wiesz, takie z fajerwerkami, z płachtą i tak dalej, bo tego byłoby za dużo i nie mamy tylu płacht.
Macie swoją płachtę nawet?
No.
To jest premium w ciul. To jednak to jest marka.
Mamy, ale mówię, no nie każde wydanie tak robimy.
Koparki też wasze?
Nie. Powiem Ci tak, to i tak nawet na zdjęciach nie będzie wyglądało tak jak na żywo.
Ja już widzę, <laughs> kurwa, tak.
No dobra, co? Robimy, nie?
Na trzy może, nie?
Nie, powolutku.
Będzie, czy powolutku?
Powolutku. Czy chcesz na 3?
A, to tak, dobra, powolutku dawaj, bo widzę już jest grubo w cholerę. Chłopie, te paski to... Kurwa, na żywo to jest taka maciorka z przodu. Ale chłopie, to jak wyścigowa taka totalna jest. Taka torowa MG1, nie? Torowa MG, o, to siadło. Maciora taka tłusta teraz jest, ci powiem. Jeszcze jak damy ten, jak damy dystanse, szkoda, że tych dystansy. Ja p***ole. Dobra, inne auto to jest, nie? To jest inne auto, stary. Jak ta okleina siedzi.
Dobra, zostało wszystko, wiesz, doczyszczone, dopieszczone.
O, fajny taki dotyku nawet ten laminat, kurde.
No, siadło to, powiem Ci. <laughs>
Siadło. Jeszcze felgi jak czarne, takie większe te.
No,
Te który... Ja. O nie. O, ogień jest. Jeszcze światełkiem jak się poświeci, to jeszcze mówili, że to się tak mieni.
tak, robiliśmy wczoraj właśnie, dlatego byśmy zrobili wczoraj oddanie, ale chcieliśmy, żeby było ciemno i porobić parę ujęć, zdjęć i tak dalej.
Ja pierd... No.
Opowiem Ci troszeczkę, bo to nie jest takie proste oklejenie. Zresztą tak jak już wcześniej mówiłem, to są trzy folie, tak? Folia podkładowa, folia zadrukowana i na to laminat, około 200-190 mikronów grubości. Także to będzie Ci chroniło tak jak PPF, dodatkowo będzie błyszczało w nocy, więc jak będziesz przejeżdżał gdzieś albo będziesz na parkingu w nocy, podeślij jakieś zdjęcia czy coś, bo bardzo jestem ciekaw. Słuchaj, jak zobaczysz, każda linia na boku, każda linia się zgrywa.
Stary, ja wiem, ja widzę, że tu jest idealnie wszystko zrobione. Ja to wiedziałem, o, tu jest piękny taki...
Nawet napis jak jest gdzieś odcięty, to wszystko tutaj się ładnie zgrywa. Dodatkowo to co na masce, bo maska była szersza, folia ma tylko 122 cm i musieliśmy gdzieś łączenie zrobić, więc jest łączenie po środku, więc każda linia na masce się zgadza.
Dobrze jest zrobione.
Jak popatrzysz na całość, to wszystko jest symetryczne, wiesz, względem znaczka, napisy nie są rozjechane, linie nie są rozjechane, no projekt naprawdę był ciężki.
Yeah. Do mnie jeszcze nie doszło to, nie?
<laughs>
Ja wiem, że ty mówisz, mówisz, ale do mnie jeszcze nie doszło, że to tak wygląda, nie? Tak w realu. To zajebiście, tak siadło, że...
No dobra, no to ty się naciesz oglądaniem, a dla was przebitki auta.
Ja nie wiem, ja ci...
Słuchajcie, króciutka przerwa między prezentacją fury a tym dosyć niefajnym incydentem, a mianowicie przyszła do nas dostawa, moi drodzy, dostawa przyszła na sklep.wrapster.pl, zaraz Wam pokażę, co do nas przyszło. Tu jest tego cała masa. Normalnie ja się jaram jak głupi bateryjką. Mamy tutaj mnóstwo rakli wrappingowych do PPF-a, do przyciemniania szyb i kilka gadżetów, które chcę Wam pokazać tak na szybko. Wszystko wyląduje oczywiście na sklep wrapster.pl. Co my tutaj mamy? Zestawy rakli do PPF-a, różowe, niebieskie, 4 kartony, nożyki z ostrzami ceramicznymi, uchwyty do Blue Maxów. Dalej mamy buldożery, rakle do wrappingu, po prostu niebieskie, miękkie, złote trochę twardsze, narzędzia, krzywiki różnego rodzaju do przyciemniania szyb samochodowych, rękawiczki wrappingowe, pady do skrabera, skrabery same również są, patyczki i tutaj takie małe porównanie. Uzi do oklejania lusterek. Jedno jest oryginalne z Yellow Toolsa, a to jest zamiennik, że tak to mogę nazwać. Jakość jego wykonania jest dużo lepsza niż Yellow Toolsa, a jest znacznie tańszy. Tutaj mamy cały karton nożyków. To są również zamienniki z Yellow Toolsa i patrzyliśmy również 1 do 1 praktycznie. Żyłki do wycinania emblematów, snity, nożyki bezpieczne do odcinania folii. Dodatkowo jakieś rakle, krzywiki do przyciemniania szyb samochodowych. Tam są skrabery. Tutaj zamienniki Knifelessa, które również są znacznie, znacznie tańsze, a robiłem już test, który możecie zobaczyć tutaj. I praktycznie ten Knifeless tnie tak samo, więc skoro tnie tak samo, to po co przepłacać? I mamy takie dwa game changery. Dwa pudełeczka do PPF-a. Pierwsze to jest wąż, który posiada akumulator, pompkę. Podłączacie taki zestaw sobie do kega i nigdy więcej nie musicie pompować kega. Po prostu ta pompka działa na bieżąco, jest mega duże ciśnienie, bateria długo trzyma, więc jest to bardzo duże ułatwienie, jak chcecie mieć dużo wody, dużo zasobu wody, robicie, nie wiem, full body w PPF-ie i chcecie mieć cały czas stałe ciśnienie, a nie co chwilę tego kega dopompowywać, albo na przykład bardzo dobre jest na wyjazdy, wystarczy tylko naładować akumulator, nie musicie ciągnąć za sobą kompresora, wyjeżdżacie sobie z takim zestawem, z kegiem i możecie działać sobie gdzieś w terenie poza firmą. I kolejne większe pudełko to jest chyba mój ulubiony produkt, który przyszedł do nas. Uwaga, to jest plecak wrapera albo plecak tintera. Jest to plecak, który ma ze sobą zasobnik wody. Nakładacie sobie plecak na plecy, dajecie sobie roztwór do przyciemniania szyb lub do PPF-a, do woreczka. Tutaj jest również akumulator. Ładujecie go, podłączacie wszystko, zarzucacie na siebie i macie dostęp do roztworu, na który przyciemniacie bądź oklejacie PPF-y zawsze pod ręką. Nie musicie targać tej kegi dookoła samochodu, nie musicie pompować pompką tego, co używaliście wcześniej. Po prostu gotowe, rozrabiacie, wrzucacie. Tu jest również akumulator, również jest pompka, tak samo jak w przypadku tego węża do kega. No i działacie i dużo macie łatwiejszą, przyjemniejszą pracę i wszystko staje się piękniejsze i ciśnienie tu jest naprawdę mocne. Fajnie wypłukuje się uszczelki, dzięki czemu też wszystkie realizacje będą czystsze. No i oczywiście ten plecaczek też możecie zabrać ze sobą na wyjazd. I to jest jeszcze fajniejsze niż ten wąż do kega. Oczywiście plecaczek, jak i wąż do kega sygnowany naszą marką Wrapster, także zapraszam na sklep wrapster.pl.
Ja pierdzielę, ale ten zderzak tylny robi jeszcze taką robotę.
Tak, no wszystko jest, wiesz, wedle tego.
Ja pierdzielę. Dobrze ona w miarę w serii tak siedzi na tyle, nie? Bo...
QR kod działa, no i jak sobie z tyłu staniesz, o zresztą tutaj już też słońce się odbija, więc przez białe będziesz widział, że razi. Tutaj również wszystkie linie się zgadzają, napisy są wypośrodkowane. Kurwa, no roboty, tyle i jeszcze więcej, ale finalnie efekt zajebisty.
Ja pierdzielę. Jeszcze tu jeszcze MGN masz, nie? Tu i opier... Nie no, jest sztos.
No lotka zamontowana oczywiście z powrotem, bo musieliśmy ściągnąć, żeby tam wszystko to ładnie okleić.
Bardzo dobrze.
No i tak to się prezentuje.
Jedziemy ją poupalać trochę zaraz. I słuchaj, i wracamy z kolejną realizacją już niedługo. Mam nadzieję, jak terminy pozwolą. Bo długie są terminy.
Zaraz coś wybierzemy.
A
No tak jakbyście chcieli u nas okleić auto, tak z miesiąc wcześniej musicie się umówić. Staramy się te auta na bieżąco oklejać i wypychać, ale są projekty, które wymagają więcej pracy i skupienia.
ja jak na razie
No bo jakby wiesz, no tutaj to nie jest jeden kolor, tu musimy wszystko wypoziomować. Lewa strona do prawej musi się zgadzać. Nawet ta linia, która jest po tej stronie, odmierzaliśmy tutaj od narożnika, żeby po drugiej stronie było identycznie, nie? Żeby te linie nie były różnie.
jest idealnie, chłopie.
Czyli tu nie ma przypadków w tym projekcie, nie? <laughs>
A to jest zrobione tak, wiesz, tak wszystko jest perfekcyjnie ułożone, no nie? To jest takie, no dzieło sztuki w sumie, nie?
A folia to jest kawał szmaty.
Jak dla mnie.
Jest tak twarda i tak gruba. W ogóle nie...
Czyli się nie rozciąga w ogóle. A jakby
Rozciąga się, ale bardzo ciężko.
druku też nie możesz rozciągać prawdopodobnie. Moim zdaniem.
No nie można bardzo jej rozciągać, bo się przebarwia potem.
Bo to już psuje.
Więc trzeba ją układać tak, wiesz, na spokojnie na tym samochodzie.
Ja. Bo już to, dobra. My ci dziękujemy, stary. Wydajcie znać w komentarzu, jak wam siedzi BMK.
Proszę bardzo.
My jedziemy na kolejną po prostu część materiału, bo jeszcze montujemy nowe felgi, lusterka, te dekory.
No to co, powodzonka.
Robimy program, wydech i jeszcze więcej, nie?
No to wysyłaj, jak już będzie taka, wiesz, w finalnym efekcie, bo jestem ciekaw.
Dziękuję, stary, i widzimy się przy kolejnych realizacjach i co, miłego dnia życzę i do następnego.
Wszystkiego dobrego, trzymajcie się, bye.
Dobra, my uciekamy.
Co powiesz, Bartuś?
Normalny dzień w robocie.
A few moments later.
Słuchajcie, dawno nie było żadnego lokowania, a dzisiaj robimy takie lokowanie po przyjacielsku z racji tego, że Patryk kleił u nas auto i dostałem takie oto prezenciki, bo Patryk prowadzi sklep internetowy musclegraphy.eu, tak? I masz tam różnego rodzaju specyfiki, dwa słowa o nich.
Słuchaj, to są akurat produkty takie bardziej prozdrowotne dla Ciebie, żebyś stosował je na co dzień. Tutaj masz przed libacją alkoholową do stosowania acetylcysteinę. Pomoże Ci na pewno powstrzymać takie skutki uboczne alkoholu, jak się upijesz dosyć mocno, a słyszałem, że lecisz na wesele, no nie?
No właśnie w ten weekend lecę na wesele.
<laughs> No właśnie, no to więc Ci się przyda i na pewno się przyda kolegom.
To zabieram.
No właśnie, a te reszta tutaj to jest alfa GPC na skupienie, ginkgo biloba na po prostu libido i lepsze samopoczucie, koenzym 10 na serduszko, no i kompleks fosfolipidów sojowych tutaj na regulację cukru we krwi i lepsze samopoczucie.
A więcej Patryk o tych wszystkich takich swoich specyfikach na sklepie, tam opowiada na swoim TikToku, więc ja też przejrzałem sobie, tam macie praktycznie, nie wiem, kilkadziesiąt filmów o tym wszystkim, tam możecie sobie zobaczyć.
Tak.
Czy polecam? Nie wiem, będę próbował, testował, ale dziękuję za prezencik.
A ja dziękuję panu za reklamę i no i co, i widzimy się na pewno na kolejnych realizacjach w jednym z najlepszych studiów detailingowych i oklejających pojazdy w Europie pewnie, albo na świecie, nie?
Nie mi oceniać, ale dziękuję.
No, ale ja sklep też polecam, bo już wytestowałem kosmetyki samochodowe, niedługo będzie recenzja na TikToku, nie? To się bój, chłopie, bój się, bo naprawdę ta krwawa felga, nie?
<laughs> No.
Jest taka mocna, no nie dość, że pachnie, zostawi, to trzeba zmywać, nie?
Pachnie, nie? No trzeba to spłukiwać. A co, zostawiłeś to?
Ale, no nie no, żartuję, ale chciałem zobaczyć, co powiesz, nie? No ale naprawdę zmywa brud, nie? I to porządnie.
No to jest, no to jestem, no, jestem ciekaw twojej recenzji.
Ja spłukać tylko trzeba, nie musisz trzeć. Psikasz i zmywa się brud całkowicie, nie? Ja jestem w szoku.
No to sklep wrapster.pl też polecamy.
Dobra.
Dzięki bardzo.
Dzięki wielkie. Miłego.
Jak to kurde mówią, shit happens. <laughs> Czy było warto? Nie wiem. Natomiast czy warto było takie nagranie zrobić a la GTA in real life? Kurde, fajnie to <laughs> wygląda na obrazku, aczkolwiek oczywiście ja osobiście nie zachęcam do takich działań na publicznych drogach. Są od tego, zawsze powtarzam, odpowiednie miejsca. No a Patryk zapamięta to odebranie auta chyba już do końca życia. <laughs> Oczywiście przypominam o promocji do dołączenia do Mega Pakietu. Można zaoszczędzić ponad 14 tysięcy. Link do Mega Pakietu szkoleń online wraz z boksem narzędziowym o wartości ponad 500 zł zostawiam Wam w opisie. Dołączajcie, bo promocja się niedługo kończy, a ja kończę ten odcinek. Trzymajcie się, miłej niedzielki. Cześć! Nie miłej niedzielki. Albo wtorku, albo środy, bo nie wiem, kiedy go wypuścimy. Trzymajcie się, cześć!